Izaak Jonatan Baruch, Tora wierszem. Szósty dzień stworzenia i ogród Eden. Rozważanie pierwszej Księgi Mojżeszowej, drugi rozdział, czwarty werset do dwudziestego piątego wersetu. Ci, co Boga nie kochają, Biblię ciągle podważają, że podobno przeczy sobie. Po hebrajsku im odpowiem. W osiemnastym wieku przyszła nowa nauka nielogiczna. Oświeceniem ją nazwano, nań naukowców nawracano. Bo gdy Boga odrzucili, nową wiarę wymyślili. Że się wszystko samo stało, ewolucją to nazwano. Oświeceni Biblię wzięli, bo tak sobie powiedzieli, że przez pryzmat nowej wiary Boże Słowo odczytamy. A że Stwórcę odrzucili, w pysze słowo zniekształcili. O historii zapomnieli, dokumentów jej nie chcieli, wykopalisk nie badali, bo się faktów stamtąd bali. Też języki odrzucili, bo się ich nie nauczyli. Ogłosili, że dziś prawdą słowa, które od nich padną. Z arogancją przebadali tekst stworzenia, co nie znali, i swój wyrok oznajmili, że się Biblia bardzo myli. Rozdział pierwszy, no i drugi w swym przekazie tam się gubi i podaje dwie tradycje, elohistów i jahwistów. Tu niestety ich głupota wielkie swe otwiera wrota, bo hebrajski nam tłumaczy, co ten każdy wyraz znaczy. Elohim to imię Boga, w gramatyce liczba mnoga. Ojciec, Syn, Duch Święty wspólnie tak działali i stwarzali.
Jahwe zaś o życiu mówi, o istnieniu, jak kto lubi. Jahwe z Echie wspólnie stają i bez końca sobie trwają. Pierwszy opis pokazuje, jaką całość Bóg buduje. Drugi jest fragmentem tego, co się stało dnia szóstego. U Semitów taka forma i w narracji taka norma, że dwugłosem przekazują to, co nam komunikują. Najpierw całość ujawniają, by ogarnąć obraz w jedno. Potem fragment wyciągają, by pokazać sprawy sedno. Człowiek sednem jest stworzenia, co optykę nam tu zmienia. Dla człowieka jest stworzenie. Po to Bóg uczynił ziemię. To dziedzictwo jest dla niego, dla Adama, nie dla złego. Krótki wstęp opisu tego nie niweczy wcześniejszego. O szczegółach dnia szóstego wiersze rozdziału drugiego. Od początku zamysł Bóg miał, by Adama uformować na swój obraz, na jacar kształt, by w relacji się miłować. Więc z Adama powstał Adam, co ma krew czerwoną dam. Adom Adama dla Adama. Czerwień ziemi jest nam dana, bo czerwona krew Adama bywa czasem rozlewana. Ki Adom et dam be Adam, gra to słów, co wam przedstawiam. Bo czerwony proch jest ziemi. Adom, Edom tak się mieni. Więc czerwony to jest Adom, kto wylewa krew, ten Edom. Adam, Adom, dam, Adamach. Tajemnica tu schowana, że krew dam zapłatą będzie, gdy od Boga człek odejdzie. No ale wróćmy do początku, by nie stracić z oczu wątku.
Powstał człowiek Adam z ziemi. Na wzór Boga są stworzeni, bo z pierwiastków zbudowany każdy nam organizm znany. Gdy powstało z prochu ciało, Bóg tchnął życie w nozdrza jego. Nefesz duszę otrzymało, by podobnym być do niego. Rajski ogród Bóg zasadził, tam człowieka w nim osadził. Gdzieś na wschodzie rozkosz Eden. Gan Beeden jest Mikedem. Kedem Kadim, wschodni wiatr, on rozpala w nas Kadach. Kadach, Kadam, twarzą w twarz, Bóg jest z nami w pośród nas. Bo w Mikedem jest spotkanie, przed obliczem przebywanie. Przez Mikedem prosta droga, bo na wschodzie Mesjasz Boga. Eden miejscem jest spotkania i relacji, zasiadania, odpocznienia, rozmawiania, słowem czas szabatowania. Tam cokolwiek człowiek zrobił, to się nigdy nie narobił. Wszelkie drzewa tam wyrosły, co owocem wnet obrosły. Każde drzewo miłe było, bo w Edenie zło nie żyło. A w środku, w tym ogrodzie, Bóg umieścił tam dwa drzewa, te od życia i poznania, by pokazać drogę nieba. Drzewo Chaim, co niesie życia, jest obrazem trwania bycia. Częścią jest imienia Boga, ożywiania i wskrzeszania. Drzewo Da'at prawem stoi i poznania się nie boi. Zło i dobro pokazuje, jak żyć z Bogiem informuje. Drzewo życia łaski pełne wciąż objawia, co jest cenne. Drzewo prawa i poznania nie ma w sobie zmiłowania. Drzewo życia jest cierpliwe i choć karci, jest życzliwe. Drzewo wiedzy, sądu prawa, kary ciągle się domaga.
Łaska, prawo, dobre drzewa, bo pochodzą przecież z nieba. Drzewo życia to przymierze, co opiera się na wierze. Zaufanie w słowo Boga to najlepsza dla nas droga. Drzewo wiedzy to jest Tora, której człowiek nie podoła. Doskonałe Boże prawo, przed nim stać nie możesz nago. Z drzewa życia płynie strumień, co ożywiać wszystko umie. On prawdziwy jest jedynie. On na cztery się rozdziela. To jest chwała, co nie zginie, od Mesjasza Izraela. Bo Izrael od początku miał swój udział w tym porządku. Liczba cztery nam objawia imię Boga, Tata, Abba. Cztery są cheruby w niebie, cztery twarze one mają, przepatrują ciągle ziemię, są Mesjasza tronem chwałą. Cztery części Biblii mamy, cztery Ewangelie znamy i stworzenia w objawieniu, cztery są wciąż w uwielbieniu. I w przybytku na pustyni, gdy Izrael jego czynił, cztery zrobił tam zasłony, nimi Bóg jest oddzielony. Pierwszy potok jest strumieniem Bożym dla nas objawieniem. Piszon to Echad jedyny, do Hawili jego czyny. Tam najczystsze złoto świeci, bez domieszek i bez śmieci. Piszon ciągle się rozciąga, do królestwa nas przyciąga. Woła lew z plemienia Judy, by uchronić cię od zguby. Mesjasz Boga to syn Echad, a Hawila dla nas znak. Cierpiał wiele, w bólu zrodził, ludzi z Ojcem tam pogodził.
Tam od ziemi Izraela, skąd królestwo się otwiera, na świat Syn jest objawiony. Dobre złoto oczyszczone. Jest tam bdelium bedolach, oddzielenie, uświęcenie, to kadzidło modlitewne, co do życia nam potrzebne. Bardzo dziwny jest tam kamień, co wypala w sercu znamię, obrzezanie serca wnosi, wiarę w Syna nam przynosi. Kamień szocham, kamień przaśny, w napierśniku jedenasty. Arcykapłan na efodzie trzy kamienie takie nosił. By lud chodził z Bogiem w zgodzie, o przychylność nimi prosił. Dwa na barkach dźwigał swoich, by Izrael ciągle chronić. Jeden w napierśniku siedział, od Józefa był to przedział. On Mesjasza nam objawia, który życie wieczne sprawia. Drugi potok jest strumieniem Bożym dla nas objawieniem. Gichon tryska swym zbawieniem, pełnią życia odkupieniem. Krąży wokół kurz niewoli, by uwolnić lud z niedoli. Trzeci potok jest strumieniem Bożym dla nas objawieniem. A Hidekel idzie drogą do Aszuru całkiem nową. Prosperity, szczęście, chwała ku wschodowi się oddala. Bo na wschodzie Mesjasz czeka i swój powrót wciąż odwleka. Czwarty potok jest strumieniem Bożym dla nas objawieniem. Tą ostatnią rzeką Frat, z obfitością i płodnością. Jest jak krowa pełna mleka, miodem słowa wciąż ocieka.
Cztery rzeki są w Edenie, chwały Boga objawienie. I cheruby je trzymają, które nimi zarządzają. Bo cheruby to istoty, żywą chwałą tronem złotym, na nich Mesjasz, Bóg zasiada, który każde serce bada. Więc osadził Bóg człowieka, aby strzegł, uprawiał ogród. Jahwe na owoce czeka, utrzymane w pełnym zdrowiu. Adam jedno przykazanie tam w ogrodzie przecież dostał, za którego to złamanie życie przy nim nie zostanie. Z wszelkich drzew spożywać możesz, lecz z poznania broń cię Boże, bo gdy zjesz z owocu tego, stanie się coś bardzo złego. Umrzesz przez chybienie celu, pociągając z sobą wielu, bo zostaniesz uśmiercony, przez śmierć umrzesz oddzielony. Bóg powiedział: oto Adam. Nie jest dobrze, aby był sam. Stworzę pomoc odpowiednią, którą jest Ezer Kenegdo. Przyprowadził Bóg zwierzęta, aby Adam dał im imię, bo w imieniu siła wielka, w charakterze, no i w czynie. Ten, kto imię ci nadaje, ponad tobą w mocy staje. Nadał imię nad stworzeniem, które zamieszkuje ziemię. Człowiek, Adam, jego głową, autorytet ma ze sobą. Lecz Ezer Kenegdo nie ma dla Adama wśród stworzenia. Cóż ma zrobić biedny Adam? Do szabatu sam zasiada. Na człowieka Bóg więc spuścił z głębokości sen z czeluści. Tardema to sen głęboki, jak są martwe w grobie zwłoki. Z tego snu małżonka wyszła i do niego czysta przyszła. I Jeszua, Mesjasz Pan, obraz daje taki sam.
Drugi Adam, on wśród ludzi, co do życia wszystkich budzi. Jedno żebro, cela bok, taki właśnie Boga krok. Z żebra sprawił pomieszczenie, Iszę jako dopełnienie. Więc Bóg Ojciec przyprowadził do Adama córkę swoją, aby nigdy jej nie zdradził, aby była jego żoną. Adam na głos rzekł z radością: toż to ona moją kością! Ecem kość to moje ciało, a cam liczną siłę dało. Ona jest z mojego ciała, aby mocno mnie kochała. I z Mesjaszem jego żona, przez przymierze poślubiona. Ona jego ciałem, kością połączona swą miłością. Tajemnica jest to wielka, co w małżeństwie jest ujęta, że od męża jest mężatka, a mąż z żony to zagadka. Isz to mąż, Isza to żona. Prawda jest tu objawiona, że Isz z Iszą Jahwe trzyma, dając im nowego syna. Bo dwóch mężczyzn, dwie kobiety, ogień piekła tu niestety. Świętą rzeczą jest małżeństwo, choć chcą zmienić je w przekleństwo. Z męża i z kobiety przecie tylko się narodzi dziecię. Wszystkie inne zaś pomysły od szatana do nas przyszły. Więc opuści ojca matkę, mąż co znalazł swą mężatkę. Oni staną się echad, by napełnić dziećmi świat. Choć oboje byli nadzy, Bóg swą chwałą ich obdarzył, bo od Jahwe wielka chwała ciała ich wciąż przykrywała.